Dzięki współpracy z CSGO Skinsem aktualnie trwa konkurs. Do wygrania macie 10 skinów o łącznej wartości ponad 450 dolarów. Każdego z tych skinów możecie otrzymać jako gratis do doładowania minimum 2 dolary z kodem Lamianekk. Aktualna lista skinów, które zostały, znajduje się na Discordzie. Powodzenia! A więc dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na tym kanale. W dzisiejszym odcinku, jak widać, jesteśmy na CSGO Skinsie. Na sam start przypomnę, że wchodząc z pierwszym linkiem w opisie dostajecie 2,10 oraz 10% do doładowania. Przypomnę też, że zostały 3 dni do losowania konkursu na kostkę. Link do konkursu znajduje się w trzeciej lince albo w drugiej w opisie. Dzisiaj taki ogólny film zrobimy sobie battle, ponieważ chciałem Wam przypomnieć, tym, którzy jeszcze nie wiedzieli, powiedzieć o konkursie na 450 dolarków. Tutaj jako bonus, jako gratis do doładowania możecie sobie otrzymać jednego z tych oto 10 skinków. Możecie sobie zgarnąć koskę, możecie AWP, możecie gloczka, możecie AWP i tak dalej, i tak dalej. Także przy doładowaniu 8,40, jeśli wygracie, pojawi Wam się na ekranie taki tutaj prezencik, który właśnie widzicie. No i będziecie mogli sobie tego skinka od razu wypłacić. W sumie nie jest to pierwszy konkursik tego typu, który organizuję. Jak widać, tutaj już kilka takich konkursów było. No i ludziom, osobom się poszczęściło. Także dzisiaj pójdziemy sobie tak głównie na case battle, ponieważ chciałem Wam o tym konkursiku przypomnieć, powiedzieć, nie wiem, kto jeszcze nie słyszał, także kto co sobie woli, niech sobie wybierze. A więc dzisiaj przelecimy sobie kilka case battli, no a w następnym materiale, najprawdopodobniej jutrzejszym, weźmiemy sobie pod lupę skrzyneczki, te tutaj sylwestrowe, noworoczne, ponieważ pojawiły się na stronie, także spróbujemy sobie coś ciekawego z nich dropnąć. A więc lecimy 2600 zł za pierwszą bitwę. No i lecimy sobie, zobaczymy, czy uda nam się coś ciekawego wygrać. Skrzyneczka Hall chyba była pierwsza, druga była z koskami, trzecia są glovesy. No i te glovesy już wyglądają na droższe, ale jednak takie nie są, także lecimy 1241. Ojejku, ten Tech Nuclear troszkę nam zaburzy tą bitwę i raczej sobie przez tego Teka przegramy, aczkolwiek Monster Mashupy 1900, nie, ciężko, ciężko będzie, strasznie ciężko będzie to przebić, także no tutaj raczej nam się nie uda, chociaż to SK, nie, 80 zł tylko, nie, 300 zł raczej tutaj nie odrobimy sobie na tych skrzyneczkach, także no pierwsza bitewka będzie przegrana. Mam nadzieję, że kolejne będą zdecydowanie lepsze. No a teraz sprawdźmy sobie, co jeszcze nam tutaj wyleci. No jakby takiego digielka dropnął, no ale on tylko 183 zł, także unlucky. Lecimy sobie dalej.
Nie wiem, jaką skrzyneczkę bym chciał sobie w sumie dodać do tych bitewek. Dogramy sobie Supreme Knife Case'a, Porcelain Case'a, który jest nowy na stronie. Chciałbym go kiedyś osobno przetestować. Radiation Luxurious, taką bitewkę za 5000 na grubo sobie zrobimy. Party Popper Case, cyk, Danger Case, niech będzie jeszcze coś by trzeba droższego. Ruby nie będziemy dorzucać, Hola dorzucimy jeszcze raz i Santa Baga. I próbujemy znowu Underdog na 4 graczy. Cyk, dodajemy sobie boty. W ogóle mogliście nie słyszeć dźwięku ze strony przed chwilą, teraz ogarnąłem dopiero w tym momencie nagrania, że było strasznie ściszone w OBS-ie. I jak gramy Underdoga, to czemu takie coś mi leci? Czemu? Ja się pytam, czemu? Oj, tutaj, ale... Aha, myślałem, że to będzie droższe, a to nie jest droższe. I przegramy sobie tą bitwę, ja już to widzę. Nie no, wszystko na odwrót, widzowie. Czemu te bitwy wszystkie lecą mi na odwrót? Ktoś mi powie? Bo ja jestem naprawdę ciekaw, czemu tak jest, że te wszystkie bitwy lecą mi na odwrót. Jak daję underdoga, to najwięcej sobie dropię. Jak daję klasika, to dropię sobie najmniej. Ja nie mam szczęścia do tych bitew tutaj. Naprawdę. Jestem załamany w tym momencie, co tu leci. Ale no nic nie zrobimy, no trzeba będzie zrobić sobie jeszcze jedną bitewkę i tyle, no. Jeszcze The Outsiders, fajny kałaszek swoją drogą. O, bardzo, bardzo ładnie. AWP Wildfire, Factory New za 700 zł. No i zwycięzca. I jeszcze kałaszek Non Revolution, pięknie. No niestety, niestety widzowie, spróbujemy sobie jeszcze jedną bitwę zrobić. Spróbujemy jeszcze jedną bitwę sobie zrobić. Dodamy sobie Santa Baga. Dodamy sobie... Będzie Snowfall, Luxurious Radiation. A weapon niech będzie taki. Do tego dodamy sobie G2. Tutaj sobie tą dodamy. No i coś jeszcze za 55 zł, żeby dobić do tych 5000, żeby coś nam zostało ewentualnie. Także jeszcze raz underdog, jeszcze raz underdog. Ja na sam koniec materiału przypomnę Wam, że wchodząc z pierwszej linki w opisie dostajecie 2,10 oraz 10% do doładowania. No i wchodźcie sobie w drugą linkę w opisie, ponieważ konkursik na koskę oczywiście, że jest jeszcze aktualny. A teraz lecimy, gramy sobie underdoga, czyli nie chcę nic dropić. Nie chcę nic dropić. Boję się tych Jester Modów, Joker Modów, jak to się tam nazywa, nie pamiętam. Boję się tego tak szczerze, że tam może coś sypnąć takiego, co kurde by mnie załamało w tym momencie. A bot Alex sobie wyszedł na prowadzenie. Cerberus. Okej, oddaję na prowadzenie, ale teraz. Teraz i kosa. To jest niemożliwe, widzowie. To jest niemożliwe. To jest kurde niemożliwe. Że ja akurat dropnąłem sobie kosę na Jester Mode. Aha. <laughs> Nie. To są żarty, widzowie. To są jakieś żarty. Nie wiem. Kończę ten materiał. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnym. Siemanko.